Towarzysze, więc manifest P P R, który ukończyłem dwa dni temu, został rozesłany do kilkunastu czy też kilkudziesięciu osób i w tym momencie krąży sobie po sieci. Tego tsunami już się nie da powstrzymać. W każdym razie w piątek, kiedy jest zapowiedziana oficjalna premiera manifestu w formie audiobooku, jak i manifestu na stronie, na portale, na portalu Odrodzenie F R, no to najprawdopodobniej wszyscy ci, którzy chcieli ten manifest przeczytać, do tego momentu już ten manifest będą znać. To, że to się dzieje, wiem przede wszystkim z faktu, że zacząłem dostawać zgłoszenia do partii, więc jest to dobra wiadomość. Jeszcze manifest nie został ogłoszony, a już ludzie chcą do partii wstąpić i w tym, i ten filmik, który w tym momencie tutaj nagrywam, jest taką moją propozycją, no jak tutaj należałoby tą partię budować w ciągu najbliższych tygodni. No, najtrudniej właśnie jak budować te struktury. Więc oczywiście tutaj decydujący głos dotyczy towarzyszy, z którymi współpracuję w Polsce. To oni będą tą partię budować. Ja tylko mogę tutaj włączyć swoje trzy grosze, kilka pomysłów, jak ja bym to widział. Więc przede wszystkim do wszystkich, którzy przeczytają manifest albo wysłuchają manifest, którzy chcą zaangażować się w nowo powstającą partię, apeluję o to, żeby już w tym momencie wysyłać e-mail na mój adres towmichal kropka gmail kropka com. Yy, oczywiście no, za jakiś czas pewnie powstanie specjalny e-mail partii, pewnie powstanie specjalna strona internetowa albo strona w jakichś tam social mediach i tak dalej, i tak dalej, ale do momentu, do którego yy, oficjalny jakiś e-mail nie powstanie, no to spokojnie możecie wysyłać swoje zgłoszenia do partii na mój adres e-mail. Towmichal, może tutaj nawet sobie zapiszę ten adres, towmichal kropka gmail kropka com. Yy, no dobra, no ale chyba sobie poradzicie. Yy, co w tym e-mailu należy napisać? No, na, przede wszystkim napiszcie coś o sobie. No. Więc najważniejsza informacja, jaka tutaj powinna paść w tym e-mailu, to jest skąd jesteście. Chodzi tutaj o waszą lokalizację geograficzną. A więc no, województwo, ewentualnie powiat, ewentualnie miasto, miasteczko, wieś i tak dalej. No, to jest ważne, gdyż P P R będziemy organizować w formie zdecentralizowanej, w formie regionalnej. Chodzi o to, żeby no, nie tworzyć jakiegoś takiego jednego wielkiego miejsca, które byłoby łatwe do, dla infiltracji dla różnych naszych przeciwników, czy to przeciwników politycznych z prawicy, czy to przeciwników politycznych z lewicy, czy też w końcu dla określonych służb, które miałyby nas tutaj zwalczać. Więc tak jak tutaj no, problemem tych wszystkich social mediów jest to, że tam są jakieś grupy na Facebooku na kilkaset osób czy kilka tysięcy, każdy wszystko widzi, no to tutaj raczej chciałbym tego uniknąć, a więc właśnie zachować ten charakter zdecentralizowany.
I tak, żeby tutaj, no, no właśnie, zaraz to może rozwinę. Czyli tak, piszecie mail i podajecie swoją informację, skąd jesteście. Druga informacja, no to koniecznie tutaj trzeba podać te informacje dotyczące tego, no, z czego żyjecie. No, czy jesteście uczniami, czy jesteście studentami, czy pracujecie zawodowo i tak dalej. No, to są dla nas bardzo ważne informacje. Yy, co dalej? No i dalej chciałbym także jakąś tutaj informację dotyczącą no, waszej dotychczasowej aktywności politycznej, no, czyli, czyli czy należeli do jakiejś organizacji, czy macie jakieś takie poglądy, czy, czy w manifestie, który przeczytaliście, są jakieś uwagi krytyczne co do tego. No, piszcie tam co tego, no, nie ma co się wstydzić. No, w każdym razie po dostaniu takiego, po dostaniu takiego zgłoszenia na dzień dzisiejszy przez najbliższe tygodnie wyobrażam sobie proces podwójnej weryfikacji, czyli proces podwójnej weryfikacji polegałby a. Najpierw ktoś tutaj z najbliższego grona po prostu będzie z wami chciał porozmawiać o sprawach politycznych yy, i taka rozmowa powinna mieć charakter właśnie takiej telekonferencji, czyli, czyli no, musicie do, właśnie umówić się, czy to będzie rozmowa przez WhatsApp, czy przez jakiś inny komunikator, czy też może w internecie, może Discord, może Messenger. Te szczegóły to już tutaj ustalą towarzysze. No chodzi o to, żeby jak najmniej, jak najmniej tutaj jakichś takich, no, podawać niepotrzebnych danych, które, które gdzieś tam mogą wypłynąć. Więc w momencie pisania tego maila prosiłbym was o to, żebyście wymyślili sobie albo pseudonim, którego będziecie korzystać, albo też po prostu podać imię i nazwisko. To do was należy decyzja, czy podajecie imię i nazwisko, czy też podajecie pseudonim. Jeśli podajecie pseudonim, to proszę o oryginalność, oryginalność tego pseudonimu. Wszystkie jakieś takie pseudonimy na zasadzie trockista, komunista, towarzysz komunista, to jest, proszę, no, to się bardzo łatwo może poplątać, pomieszać. Więc yy, najlepiej jakieś, no, jakiś taki bardziej oryginalny, jakieś imię, czy co tam, jak. Duży jest naprawdę wybór. Yy, I ten pseudonim będzie następnie funkcjonował w naszych tam wewnętrznych jakichś tam kartotekach N K W D naszej partii. Yy, więc tak, no i, i ponieważ no, do tej pory no, cały czas mamy tutaj problem z różnymi prowokatorami, którzy wchodzą na nasz kanał, którzy na tym kanale piszą różne głupoty, którzy wchodzą na nasz czat w czasie transmisji na żywo i także piszą różne głupoty.
którzy od czasu do czasu jakieś sobie tutaj żarty robią, no to będzie musiała być ta właśnie weryfikacja w formie rozmowy, takiej telekonferencji z pokazaniem twarzy. Jeśli ktoś nie chce pokazać twarzy, to znaczy, że ma coś do ukrycia. I, yy, i oczywiście no, przyjęcie takiego czy kogoś do partii, przynajmniej na obecnym etapie, nie ma żadnego sensu. Ta rozmowa jest bezpieczna, ona nie będzie przez nikogo publikowana, ona będzie jedynie dla wiadomości osoby, która do was zadzwoni, yy, która właśnie no, musi was zobaczyć, zada wam kilka pytań politycznych, sprawdzających, czy po prostu wy w ogóle wiecie, o co chodzi, czy też no, jesteście jakimś prowokatorem, który w ostatniej chwili postanowił sobie dla żartu tutaj partię, yy, do partii się zapisać. No i w tym momencie, jeśli tutaj miałaby ta rozmowa pozytywny przebieg, to znaczy, że wy chcecie się do tej partii zgłosić, a towarzysz, który was będzie weryfikował, powie, że jest wszystko ok, no to następnie dojdzie do drugiego poziomu weryfikacji i w tym momencie porozmawia z wami osoba, która będzie odpowiedzialna za organizowanie struktur regionalnych, czyli jeśli jesteście z województwa takiego czy innego, z miasta takiego czy innego, no to drugą rozmowę z wami odbędzie już towarzysz, który będzie tutaj koordynował organizowanie struktur P P R w tym konkretnym regionie. Tak więc jakby wasza, wasza znajomość członków partii będzie się ograniczać do tych członków z kierownictwa, którzy dokonają jakiejś tam weryfikacji i y, następnie już tutaj struktur regionalnych. To tutaj w, w, jak będzie się tutaj komunikować partia w regionie, to już zależy od tego koordynatora. No chodzi o to, żeby w przypadku ewentualnych właśnie represji, ewentualnych tych, no człowiek, no nawet gdyby chciał tutaj wyjawić wszystkie dane personalne wszystkich członków P P R, no to co najwyżej sypnie tylko członków tej konkretnej grupy, do której był przypisany, nie mając w ogóle pojęcia i świadomości o tym, co się dzieje w innych komórkach. Yy, więc w przypadku większości członków moim zdaniem wystarczą te dwie typu rozmowy i w tym momencie już można jakoś tam przejść do dalszych działań. W przypadku ludzi, którzy działają politycznie od dłuższego czasu, a więc są aktywni, czy to aktywni tutaj w publicystyce, którzy to wielokrotnie gdzieś tam kiedyś w przeszłości yy, no, polemizowali ze mną, yy, właśnie nasze drogi polityczne nie, nie, nie do końca właśnie szły w tym samym kierunku, no to w tym momencie no to powinien być dla, dla, dla tych właśnie takich szczęściarzy yy, właśnie ten taki proces potrójnej weryfikacji. Ta potrójna weryfikacja to jest rozmowa z towarzyszem Michałem, który no jakby tutaj no już pogada z kimś właśnie takim, no jak taki właśnie weteran z weteranem, no słuchaj, no chcesz wstąpić do naszej partii, okej, no ale jak mamy to rozwiązać, żebyśmy się zaraz nie pokłócili, żebyś zaraz nam tutaj nie robił rozłamu frakcji czy, czy innych takich, a jeśli chcesz frakcję, to na jakich zasadach? Więc tak, no jeśli chodzi o ludzi, którzy są doświad- nie mają jakiegoś tam większego doświadczenia politycznego, no to podwójna weryfikacja, tutaj w przypadku weteranów potrójna weryfikacja, także właśnie obowiązkowa rozmowa z towarzyszem Michałem. Teraz tak, jeśli chodzi o manifest, no, dochodzą do mnie różne tutaj słuchy, różne głosy krytyczne, które oczywiście są uzasadnione, no, że może by tutaj wyciąć to, może by wyciąć tamto, może po co tutaj mówić o dziecku, a po co podać te, podawać to, po co podawać tamto. No niestety, no, pisząc taki tekst, no trudno wszystkich zadowolić, no. Yy, są pewnie wątki, które należałoby wyciąć, no, które należałoby zweryfikować. Yy, do tego należałoby mieć czas i właśnie usiąść poważnie ten tekst przeczytać jeszcze raz, zredagować, prze, prze, prze coś tamtego, no i pewnie coś takiego nastąpi. No, no, no nie traktujcie tego manifestu, przynajmniej całości tego manifestu jako jakąś taką, no, Słowo Boże. Tam załóżmy jest kilka takich rozdziałów, które rzeczywiście należy traktować jako Słowo Boże i ze wszystkim się zgadzać, ale jest kilka takich rzeczy, które no albo możecie jakby mieć uzasadnioną uwagę, że w sumie to jest niepotrzebne. No, pojawiło się ok, no ale jest to niepotrzebne. Yy, no a pewnie są też jakieś tam moje uwagi, pomysły, co do których się nie zgadzacie. No. I to już jest jakby kwestia, no, którą sobie wyjaśnimy później. Wyjaśnimy właśnie w większym gronie, gdyż no, niezależnie od tego wszystkiego, no przynajmniej na pierwszym etapie działalności, dopóki będzie nas mało, no to trzeba będzie tutaj zachować jakąś taką właśnie formę yy, no, zebrań. Dzisiejsza technologia to całkowicie umożliwia, a więc jakaś taka dwugodzi-, dwugodzinne zebranie, w którym to no, jak najwięcej właśnie ludzi zainteresowanych no, mogłoby tutaj wyrazić swój pogląd na to, w jakim kierunku powinna się rozwijać ta partia, sobie podyskutować, czy to jakiś Zoom, czy to Discord, czy to jakaś inna tam telekonferencja. To wszystko jest dzisiaj możliwe. Możliwe są konferencje naprawdę z udziałem przynajmniej kilkudziesięciu osób i właściwie z tym można ruszyć prawie, prawie od dość szybko.
No i to, to, to by było właściwie na tyle. To znaczy, no, to, co ja tutaj właśnie chciałem przekazać, no to jak z tym wszystkim ruszyć, jak to, jak to rozruszać, co zrobić, żeby te osoby, które, które słuchając manifest i nigdy wcześniej nie angażowały się w partię polityczną, no, jak to ugryźć, no to jest także jakaś taka wskazówka dla tych, którzy no, już załóżmy utożsamiały się z ruchem komunistycznym od dawna, ale tak naprawdę nigdy do tej pory nie mieli do czynienia z, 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 z pytaniem budowania partii, może nie masowej, no ale przynajmniej no, partii większej niż, niż, niż kanapowa sekta. No. No i to jest oczywiście, to jest oczywiście duże, duże wyzwanie, duże wyzwanie dla nas wszystkich. No, a więc zebrać się do kupy, ustalić jakiś plan działania, przejść do działania i przynajmniej przez najbliższe kilka miesięcy, przynajmniej do tego zjazdu, przynajmniej do pochodu pierwszomajowego, no ciągnąć to w takim kierunku, no żeby rzeczywiście no jak najwięcej tutaj tych korzyści wspólnych wyciągnąć. To w każdym razie, no, jeśli będzie nam wszystkim przyświecać myśl, no, że najważniejsza jest tutaj no, obrona klasy robotniczej, walka klasowa i przejście do takiej agresywnej kontrofensywy przeciwko kapitalizmowi, żeby właśnie tutaj rozbudowywać te nasze struktury, promować marksizm, zwalczać rewizjonizm i, i ogólnie robić wszystko, żeby o tym naszym P P R było głośno yy, i żeby nasze struktury jeszcze bardziej się powiększały, no to oczywiście, no, to mm, no, tak, na, to tak naprawdę no, naszym największym tutaj wrogiem, przeciwnikiem jest, jesteśmy my sami, no, to znaczy powstrzymać tutaj jakiś taki autodestrukcyjny indywidualizm, potrzeby kłótni, potrzeby pokazania komuś, kto jest mądrzejszy, kto ma tutaj więcej zasług, kto, kto tam kogo lepiej obrazi i tak dalej. No. No mam nadzieję, że, że tego wszystkiego uda nam się uniknąć. W każdym razie uda nam się uniknąć do, do zjazdu, no bo to wiadomo, że jak dojdzie do zjazdu, no to dojdzie do, może dojść do jakiejś tam właśnie jakiejś rywalizacji, jakiejś konkurencji, ktoś tam może się obrazić, no ktoś tam może przegrać jakieś głosowanie i demonstracyjnie trzasnąć drzwiami, założyć frakcję, stworzyć własną inną konkurencyjną dla nas partię. No.
Różne rzeczy mogą się zdarzyć, no ale przynajmniej, no nawet jeśli jakby z tego rozproszenia, które jest obecnie, że właściwie nie ma nic, no bo to jest jakby, no ja patrząc na polską lewicę dostrzegam właściwie takie totalne rozproszenie właśnie i to właśnie to takie jakaś taka, no taką bezpłodność, no, żeby przejść do, do tej działalności realnej i że właściwie działalność realna to jest zarezerwowana tylko i wyłącznie dla partii burżuazyjnych, ewentualnie dla socjaldemokratów, no, którzy są właśnie partią burżuazyjną. No. A to, żeby, żeby ktoś, kto prezentuje właśnie takie poglądy radykalnie komunistyczne, no to działał, no to nie, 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 no bo my jesteśmy tutaj wpisani, no, bycie internetową sektą. No i oczywiście no, z perspektywy, z perspektywy ruchu komunistycznego, no, konkurencja może, mo-, może być motorem postępu, no, tak jak właśnie są te frazesy wolnorynko-kretynów, że konkurencja jest motorem postępu. No, w, w, na wolnym, no, w gospodarce konkurencja raczej nie jest. Konkurencja sprzyja jakiemuś takiemu wyzyskowi robotników, no. Ale no, to jest, no, jak istnieje, istnieje jedna partia i my tworzymy inną, ktoś inny tworzy inną partię i mówi, ja tworzę inną partię, bo ta partia jest za mało aktywna, albo ta partia coś tam. I on jest bardziej, i ta partia jest bardziej aktywna od nas, a my wtedy musimy być bardziej aktywni od tamtej partii. No to to oczywiście jest taka konkurencja, no może być i twórcza, no. Więc nawet jeśli po tym zjeździe miałyby z tego powstać dwie partie czy trzy partie, to lepiej, żeby te rozproszone środowisko internetowych krzykaczy, no, zebrało się do kupy i do, na zjeździe powołało dwie lub trzy partie, niż żeby było ta taka, ten marazm i, i niemoc, które, które są dzisiaj. No. Dobrze, towarzysze, no to nie przedłużam, to są moje propozycje. Zachęcam do słuchania manifestu, zachęcam do poważnego przemyślenia tego, czy jesteście właśnie gotowi walczyć o socjalistyczną Polskę. Jeśli tak, to piszcie, zgłaszam się do P P R u, czekam na kontakt, piszecie wszystko właśnie, wszystko to, co nas interesuje. No, nie interesuje nas y, twój zja-, znak zodiaku, nie interesuje nas to, jaka jest twoja ulubiona potrawa, czy inne tego typu pierdoły. Nas interesuje to, skąd jesteś, z czego się utrzymujesz i jakie, jaka jest twoja droga polityczna. No. I dobrze jest tutaj takich rzeczy nie zatajać. No, ja tutaj nikogo nie skreślam. No, jeśli ktoś powie, no, no ja jestem tutaj właśnie radykalnym komunistą, ale jeszcze trzy lata temu byłem wolnorynkokretynem. No, na przykład towarzysz Rafał tutaj, no to On bez, bez żenady mówi, no trzy lata temu byłem wolnorynkokretynem, no ale pff, wyleczyłem się, no. Z kolei tam towarzysz Piotr chyba, no to tam mówi, pff, że był jakimś tam narodowcem, no, czy, no to, to różne. Ja, ja z kolei mówię, no ja byłem trockistą, no to, to nie wiem co gorsze, bycie wolnorynkokretynem czy trockistą, no każdy, każdy, każdy ma tam jakieś grzeszki z przeszłości, no. Więc, więc no dobrze tutaj właśnie sobie pozwolić na taką szczerość. Ta szczerość to jest tylko między, między to, to nie wszyscy muszą wiedzieć, jaką kto, kto tam ma przeszłość. No ale, ale my musimy wiedzieć, to znaczy osoby organizujące partię muszą o was, o was wiedzieć jak najwięcej, bo my i tak będziemy to weryfikować po swojemu. No. Więc yy, szkoda by było, że ktoś tam się do nas zgłosi, coś zatai, my później ustalimy, o kurde, ale to on trzy lata temu to był w jakiejś organizacji faszystowskiej, no. Nie możemy gościowi ufać. I mimo, że ten człowiek już dawno to się z tego wyparł, zatai, ten wyparł i, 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 i odkupił swoje winy, no to jak taka informacja do nas dojdzie z innych źródeł, no to wiadomo, że będzie smród i, tej nie, i, i, i to rodzi nieufność. No. I, i to rodzi nieufność, więc jak na, jak na, jak na spowiedzi trzeba powiedzieć wszystko to, co może nas interesować, wszystko także to, co może być potencjalnie kompromitujące, no bo to wiadomo, że osoby, które mają jakąś tam kompromitującą przeszłość, no to to też jakby uderza bezpośrednio w budowaną partię, no więc my musimy weryfikować. No ale oczywiście no to są informacje, które nie będą się tam jakoś, jakoś no, roz, roz, rozpowszechniane. Równocześnie, towarzysze, tak, informuję, co jest jeszcze ważne. No. Nie wiemy, nie wiemy, jak tutaj zachowają się, no, nie wiemy, jak zachowają się, no, nasi, nasi, nasi kochani rządzący, no, no bo w końcu, no, P P R jest to, jest to, jest to skrót, którego po prostu, no, no, kłuje w oczy, no, takiego Ziobrę czy, czy innych takich, no więc zwłaszcza, że, że tam już teraz jest jakaś tam Instytut Verba Veritatis do walki z antypolonizmem, którzy tam chcą towarzysza Michała postawić tam przed koło, koło Baracka Obamy i koło innych znanych polityków, także towarzysz Michał ma być tutaj sądzony za promowanie antypolonizmu, za szczucie na żołnierzy wyklętych, za nazywanie żołnierzy wyklętych ścierwem. Yy, więc no a teraz jak zobaczył, że został opublikowany manifest P P R, powstanie P P R, no to najprawdopodobniej no tutaj może pojawić się jakieś takie bicie piany właśnie, różne tam prawaki mówią, o, ten komuch z Francji tworzy partię i tak dalej, i tak dalej, więc oni nam tutaj mogą zrobić dużą reklamę, właśnie taka nagonka na P P R, no to co tam No, więc, więc tych ludzi, zgłoszeń może być rzeczywiście dużo, także wielu różnych prowokatorów. Więc oczywiście no, w trosce o nas wszystkich, no, szanujcie siebie, szanujcie nas, szanujcie swój czas, szanujcie swoją prywatność także. No, te rzeczy, które, które nam powiecie, no to no, naprawdę nie musicie nam podawać swoich danych personalnych. Jeśli nie chcecie się przedstawić, to naprawdę nie jest to obowiązkowe. <coughs> Nie jest też obowiązkowe podawać jakichś tam takich, nie wiem, <coughs> adresu zamieszkania i innych takich. Naprawdę zachowajmy sobie tutaj jakiś minimum, minimum, minimum nieufności, minimum konspiracji, minimum tego, na wypadek, gdyby no, komuś tam kiedyś zachciało się te, no, tą naszą próbę budowania partii komunistycznej torpedować, represjonować, rozbijać. No, jeśli mają podjąć taką próbę, no to i tak pewnie podejmą, ale my im nie ułatwiajmy, nie ułatwiajmy działań, nie ułatwiajmy tego zadania. W każdym razie tak, no, nie popadajcie w paranoję, towarzysze. Nie ma żadnego paragrafu, który by delegalizował istnienie Polskiej Partii Robotniczej. No. Yy, więc no, nie mogą nas za to ten, ale równocześnie no, Polska to jest Polska, Polska jest rządzona obecnie przez świrów. I oczywiście to, że dzisiaj takiego paragrafu nie ma, to nie znaczy, że takiego paragrafu nie będzie za trzy miesiące. No. Yy, więc wszyscy ci, którzy nie chcą, no, no, boją się ewentualnych represji, no to niepotrzebnie nie tutaj nie, nie narażajcie się na, na, na tutaj ten. Zachowujmy ten, zachowujmy właśnie, zachowujmy elementy konspiracji i po prostu ograniczajcie jakieś takie swoje znajomości w ramach organizacji do członków P O P regionu, w którym jesteście. Więc to, żeby skutecznie działać, oczywiście trzeba znać towarzyszy z waszego miasta, z waszej dzielnicy, ewentualnie z waszego regionu. To tak, jakby z tymi w, bezpośrednio z tymi ludźmi, z którymi macie działać, no to oczywiście trzeba ten kontakt utrzymywać, ale już no, bądźcie ostrożni z, z zaprzyjaźnianiem się tutaj z, z działaczami z innych miast, którzy mogli nie być dobrze zweryfikowani i którzy po prostu mogą być jakimiś prowokatorami.
jakby pytanie jakby co jest gorsze, co jest bardziej groźne, czy to, że będzie prowokator, który po prostu no, wszystkie dane przekaże A B W, czy to będzie jakiś prowokator, który od razu wyśle do jakiegoś tam Red Watcha czy innych faszystów, którzy będą po prostu mieli jakąś taką satysfakcję, no, dorwać jakichś tam młodych sympatyków komunizmu i ich pobić, albo ewentualnie zabrać jakieś sztandary czy coś. No, tacy niestety są ci y, takie te środowiska, no, bardzo odważne w biciu kobiet, bardzo odważne w biciu nastolatków, no. Więc, więc przynajmniej na początku, do, do, do którego ta partia nie, nie powstanie, nie będzie miała takiego twardego kręgosłupa, twardego kośćca, tak żeby no, na ewentualną przemoc móc odpowiedzieć. Póki co nie możemy, ale kto wie, kto wie. P P R już raz udowodnił, że, że w obliczu, w obliczu zagrożenia, i to nie zagrożenia jakichś tutaj żałosnych typków, którzy biją kobiety, ale w obliczu zagrożenia ze strony trzeciej Rzeszy, es es-manów, którzy mordowali właśnie tutaj w generalnej guberni, P P R się nie przestraszył, P P R tych wszystkich... Dobra, bez, bez wulgaryzmów. Dzisiaj bez wulgaryzmów. Pogonił, no, nauczył ich szacunku i kultury. Dobrze, więc yy, zachęcam wszystkich do aktywności na czacie w czasie premiery manifestu P K W N. Bądźcie tam, oglądajcie i słuchajcie wszyscy razem, piszcie na czacie, że wstępujecie do P P R i oczywiście czekam, czekamy na wasze zgłoszenia. Pozdrowienia!